Według najnowszych badań Polacy mogą marnować prawie pięć milionów ton żywności rocznie i to właśnie chleb jest najczęściej wyrzucany, a każdy, kto posiada kury, na pewno kiedyś pomyślał nad wysłaniem tego typu jedzenia na wybieg, tym bardziej gdy nie ma czasu na gotowanie. Czyż nie? Zatem dziś dogłębnie poznasz wady i zalety pieczywa w diecie kur, dowiesz się, jaka ilość jest dozwolona oraz czy w ogóle warto. Zapraszam do oglądania.
No tak, moi drodzy, być może i karmienie kur żywnością, która nam pozostanie na talerzach, wcale nie jest złym pomysłem. To z chlebem, no i z wieloma produktami należy być ostrożnym, ale dzisiaj skupimy się na chlebie. A więc z pozoru chleb może się wydawać dobrym dodatkiem do jedzenia, a nawet i zamiennikiem, cicho, a nawet i zamiennikiem ziemniaków, ryżu czy tam kaszy, ale tak jak mówię, tylko na pierwszy rzut oka. Kury powinny jeść ziarno, a nie produkty pochodne od ziarna, czyli w tym przypadku mąkę i to jeszcze pieczony chleb z tej mąki. Nieważne, czy to żytnia, pszenna, orkiszowa, nie ma to żadnego znaczenia. Chleb naprawdę od dziesięcioleci jest z pozoru dobrym żywieniem dla kur i ogólnie dla ptaków, ale teraz już coraz więcej osób wie, że po prostu nie ma on za bardzo miejsca w diecie tej gromady zwierząt. To wszystko tyczy się również kur. Większość pieczywa posiada sole, które dla ptaków są potrzebne tylko w tak naprawdę bardzo małych ilościach, dużo mniejszych niż nasze wymagania, a pamiętajmy również, że znajduje się jej bardzo dużo w chlebie. To jest młody kogut, możecie mu wymyślić imię. Kolejnym argumentem jest to, że ma on po prostu niską wartość odżywczą, nie taką dużą na pewno, by zaspokoić zapotrzebowania kur. Ma on dużo węglowodanów, ale tak naprawdę to nie jest to tak bardzo potrzebne kurom.
Tutaj warto się poprawić, że węglowodany choć jest potrzebny, to nie bardziej niż białko czy woda oraz nie w postaci pieczywa, a na przykład w warzywach.
Nie jest to tak bardzo potrzebne kurom. Chleb pomimo to, że również posiada na przykład drożdże, które są w pewnej ilości bardzo zdrowe dla kur, to jednak nie wystarczą, by zasłonić negatywną stronę. Ale to wszystko nie znaczy, że pieczywo jest totalnie trujące i niemożliwe do podawania od czasu do czasu kurom. Na pewno plusy chleba, bułek i innych wyrobów to łatwość w podaniu, no i w sumie dużo nam tego zostaje często. I między innymi chyba dlatego decydujemy się czasami dać kurom chleb, ale nie jest wskazane im codziennie go podawać. Oczywiście chleb również może bardzo szybko pleśnieć. Ile razy mieliście tak, że widzieliście po prostu biały nalot, zielonkawy nalot na chlebie? Często się tak zdarzało. Dla kur jest ona bardzo niebezpieczna i jeżeli dajecie chleb, to nie może on być pleśniejący. Wtedy już jest trujący. Kolejnym ważnym czynnikiem jest rodzaj tego pieczywa. Nie jest wskazane i tak naprawdę nie wolno. Ja nigdy tego nie robiłem. Zawsze kiedy musiałem dać chleb, bo czasami się zdarzyło, że zapomniałem ugotować, to zawsze był to zwykły chleb, ale absolutnie nie powinniście decydować się na słodkie jakieś pieczywo, jakieś słone, jakieś rogale, croissanty, bułki jakieś z budyniem, z dżemem. Pączków też nie powinniście dawać, bo to pączki są bardzo tłuste też i dla kur tym bardziej nie jest to wskazane. Więc to są wszystkie rzeczy, które są na nie.
w dawaniu pieczywa kurom, ale to nie znaczy, że jest trujące i jeżeli już musicie dać, to zaraz wam powiem, jak powinniście to zrobić. A więc kluczem do nieszkodliwego chleba, idealnego jeśli nie mamy czasu, ale również bez większych wartości odżywczych, jednak nie wyrządzającego szkód, powinien być przede wszystkim jak najświeższy. Wiadomo, że ten, który zazwyczaj trafia do kur, nie jest z pierwszego dnia, świeżo z wypieku. Jak najświeższy. To jest pierwsza, najważniejsza rzecz. Druga to to, by absolutnie nie mógł mieć pleśni. Może być na przykład trochę suchy, ale nie może być spleśniały, bo to jest trujące dla kur. Kolejna ważna rzecz, powinien być podrobiony, najlepiej z domieszką innych produktów zdrowych dla kur, na przykład warzyw. Nie powinno się na przykład robić tak, że namaczacie chleb i dajecie go kurom samym po prostu zmieszany z jakimś, z jakąś śrutą, bo to w sumie też tak trochę półmąka. Jeżeli już chcecie go dać, to na przykład z ziemniakami, z jakąś marchewką, coś takiego, z trawką. Wtedy chleb będzie w lepszej jakości i później nie powinno to wyrządzić żadnych szkód. Co jeszcze? Ja osobiście jak daję kurom chleb, to go namaczam, ale możecie go też dać w formie suchej, ale tak jak mówię, zmieszany z czymś, bo sam nie ma sensu. W takiej postaci nie powinien wyrządzać szkód i podany od czasu do czasu wcale nie będzie złym rozwiązaniem, jeśli nie macie czym nakarmić swoich kur.
A teraz czas na podsumowanie. Czy chleb powinno się dawać kurom? Jednoznacznie nie. Czy jest najgorszym wyborem? No cóż, tutaj także nie. A jeśli trzeba go podać, to nie zatruje on kur, o ile będzie to zrobione zgodnie z dzisiejszym odcinkiem. A ty, drogi widzu, jeśli tutaj dotarłeś, to napisz: kury jedzą ziarno, a nie chleb, a przypnę ci serduszko. Dziękuję bardzo za uwagę i do usłyszenia.